Witam wszystkich widzów TopFrag TV. Ja jestem lKerlo i witam się z wami. A to jest gameplay z Call of Duty Black Ops i to jest mój gameplay i to jest mój komentarz. Będę grać deathmatch, albo zależy, jak to woli powiedzieć. Można powiedzieć również free for all, albo nawet FFA na mapie Launch. Będę używać AK-74U z uchwytem, gdyż ta broń z uchwytem jest świetna. Również polecam do niej szybki ogień albo rapid fire, zależy, jaką kto ma wersję gry. I moimi perkami będą przeciwodłamkowy, niezawodny zresztą, świetnie się nadaje po prostu do ciągłego używania, zwinne ręce Pro i Ninja. I mogę powiedzieć, że to jest mój standardowy, można powiedzieć, zestaw perków. I to z jednego prostego powodu, no, przeciwodłamkowy jest lepszą wersją hakera. Co mnie obchodzi to, że widzę Claymora, skoro nie mogę na niego wejść. Z przeciwodłamkowym mogę, to nie ma w tym dla mnie znaczenia, czy widzę tego Claymora, czy nie. Zwinne ręce Pro, po prostu dzięki nim mogę szybciej przeładować i szybciej przycelować, co przy grze takiej agresywnej, dynamicznej jest bardzo przydatnym perkiem, a Ninja to przy grze agresywnej, dynamicznej powoduje, że nie dajemy przeciwnikowi po prostu przewagi takiej, że on nas może usłyszeć, zanim my wybiegniemy zza rogu. Czyli ogólnie można powiedzieć zestaw perków uniwersalny dla gracza, który lubi grać agresywnie, nie lubi stać w miejscu dłużej niż 5 sekund, także polecam używać tego zestawu perków. Możecie sobie wymienić przeciwodłamkowy na ducha, jeżeli wam się podoba i nie wchodzicie często na Claymory. Ja osobiście wolę wziąć przeciwodłamkowy, gdyż staram się tak czy siak przeważnie nie dopuszczać przeciwników do użycia spyplane'a, a jeżeli już mają, to przeważnie noszę na drugim slocie wyrzutnia rakiet Strela 3, tak żeby to zestrzelić. To jest taka moja wersja ducha. W każdym razie ten gameplay nie jest za długi, gdyż kończy się na 28 fragach, bo typ nie wytrzymał z nerwów i wyszedł. Ale wyszedł tak, żeby w ogóle zakończyć mecz. Nie po prostu przez wyjść i nie było żadnej migracji hosta, tylko wziął, wypierdzielił cały serwer w kosmos. Także jak widzicie, ja wbiłem psy, mam dodatkowo Blackbirda. Do 28 fragów mamy jeszcze około 550 punktów dokładnie nawet. Także Ja bym chciał Was zaprosić na swój kanał www.youtube.com/lkerlo. Nie jest to i, to jest po prostu L, takie rasowe, polskie L. Także zapraszam Was do siebie na kanał, tam jest więcej komentarzy. Również dziękuję Aroehemixowi, ciężko się to wymawia, za możliwość wrzucenia tego gameplayu i zapraszam wszystkich, którzy są chętni do wrzucenia swoich gameplayów, na podsyłanie po prostu swoich wyczynów również do TopFrag TV. Także dzięki za obejrzenie tego gameplayu. Mam nadzieję, że się komentarz podobał, także na razie.